Jak pomoże.
Proszę już o ciszę. Dzień dobry Państwu. Na podstawie artykułu 20 ustęp 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym otwieram obrady 57. Nadzwyczajnej Sesji Rady Gminy. Stwierdzam, że na 15 wybranych radnych obecnych jest 13, co stanowi niezbędne kworum do podejmowania prawomocnych uchwał. Obrady są rejestrowane za pomocą urządzeń nagrywających i uczestnicząc w sesji wyrażacie Państwo zgodę na przetwarzanie i upublicznianie swoich danych osobowych. Witam serdecznie wszystkich radnych, w imieniu własnym i radnych witam naszych gości, panią Magdalenę Wójcik, wójta gminy Mełgiew, panią Agnieszkę Kulisz, skarbnika gminy Mełgiew, panią Annę Dygulską, sekretarza gminy Mełgiew. Witam serdecznie również osoby oglądające nas za pomocą transmisji w internecie. W związku z tym, że sesja została zwołana na wniosek wójta gminy Mełgiew z dnia 27 lipca 2023 roku w trybie artykułu 20 ustęp 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, zarówno projekt porządku obrad, jak i projekty uchwał zostały przekazane radnym przed sesją. Porządek obrad będzie przedstawiał się następująco. No chyba że pani wójt jeszcze chciałaby coś prowadzić. Nie. Czyli punkt pierwszy otwarcie sesji, punkt drugi przedstawienie porządku obrad, punkt trzeci podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej, punkt czwarty podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie uchwały budżetowej na rok 2023 i punkt piąty zakończenie obrad. Proszę o przegłosowanie porządku obrad.
Kto jest za przyjęciem wyżej wymienionego porządku obrad, proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk za. Kto jest przeciw, proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk przeciw. I kto się wstrzymał, proszę podnieść rękę, nacisnąć przycisk wstrzymuję się. Głosowało 13 radnych, za 13, przeciw 0, wstrzymujących się 0. Stwierdzam, że porządek został przyjęty. I przechodzimy do punktu trzeciego. Proszę panią Agnieszkę Kulisz, skarbnika gminy, o omówienie projektu uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie wieloletniej prognozy finansowej.
Panie Przewodniczący, Państwo Radni, zaproponowany projekt uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie wieloletniej prognozy finansowej dotyczy przede wszystkim załącznika numer 1, ale również załącznika numer 2. W załączniku numer 2, zacznę od końca, dodaliśmy dwa przedsięwzięcia. Przedsięwzięcie w części pierwszej 1114 pod nazwą Przebudowa oddziału przedszkolnego w budynku Szkoły Podstawowej imienia Jana Brzechwy w miejscowości Jacków. Ono również występuje w pozycji 1126. Jest to podział na wydatki bieżące i majątkowe. Jest to zadanie wpisane do wieloletniej prognozy finansowej ze względu na to, że dotyczy 3 lat realizacji, czyli 2023, 4 oraz 5. Również zostały zabezpieczone limity na rok 2023 oraz łączne nakłady finansowe, tak jak Państwo widzicie. Również dodano przedsięwzięcie pod nazwą Remont drogi gminnej nr 105520L Dominów Żurawniki, również z tego względu, że będzie ono dotyczyło realizacji roku 2024 i właśnie w 2024 roku przewidziane są płatności w zakresie tego zadania. Stąd w limicie zobowiązań nie ma na chwilę obecną żadnych wydatków, są tylko łączne nakłady finansowe. Załącznik numer 1 został dostosowany do przedstawionych zmian w zakresie uchwały budżetowej, czyli kwoty wydatków oraz dochodów oraz przychodów i rozchodów zostały dostosowane do zaproponowanych zmian. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Panią Przewodniczącą Komisji Gospodarki Przestrzennej i Budżetu Gminy proszę o opinię.
Panie Przewodniczący, Panie Wójt, Komisja Gospodarki Przestrzennej i Budżetu Gminy powyższy projekt uchwały zaopiniowała jednogłośnie pozytywnie.
Dziękuję. Otwieram dyskusję. Proszę Pani Wójt.
Szanowni Państwo Radni, przedmiotowe zmiany w wieloletniej prognozie finansowej dotyczą właśnie tych dwóch zadań, z tego względu, że jesteśmy na liście podstawowej dotyczącej remontu drogi Dominów Żurawniki. Otrzymaliśmy taką informację w zeszłym tygodniu z Lubelskiego Urzędu Wojewódzkiego. No natomiast W tym roku chcielibyśmy ogłosić przetarg, wybrać wykonawcę i rozpocząć roboty budowlane, natomiast no, główne roboty będą wykonywane w przyszłym roku i dlatego wieloletnia prognoza finansowa. I również jeżeli chodzi o zmiany dotyczące realizacji projektu przedszkolnego, jest to kontynuacja zadań, które no, są niezbędne już do zamknięcia wszystkich prac budowlanych w Szkole Podstawowej w Jackowie. Jest to przygotowanie już części całego oddziału przedszkolnego, jest to przebudowa części parteru i na to wnioskujemy pieniądze z Urzędu Marszałkowskiego, ze środków unijnych i też musimy już zagwarantować finansowanie w wieloletniej prognozie finansowej. Ta przebudowa dotyczy zaadoptowania dwóch sal, przystosowania szatni, miejsca wydawania posiłków i oczywiście całego zaplecza sanitarnego. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś jeszcze z Państwa chciałby zabrać głos w tym punkcie? Nie widzę. Projekt uchwały radni wszyscy otrzymali przed sesją. Czy są jakieś uwagi do treści tej uchwały? Nie widzę. To proszę o przegłosowanie. Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk za. Kto jest przeciw, proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk przeciw. I kto się wstrzymał, proszę podnieść rękę, nacisnąć przycisk wstrzymuje się. Głosowało 13 radnych, za 13, przeciw 0, wstrzymujących się 0. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. I przechodzimy do punktu czwartego. Proszę Panią Agnieszkę Kulisz o omówienie projektu uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie uchwały budżetowej na 2023 rok.
Panie Przewodniczący, Państwo Radni, zaproponowano następujące zmiany. Uwzględniono zwiększenie dochodów dotyczące otrzymanych środków z Lubelskiego Urzędu Wojewódzkiego w rozdziale 853,95 w paragrafie 2100 oraz 2180. Uwzględniono zmniejszenie dochodów dotyczące otrzymanych środków z Lubelskiego Urzędu Wojewódzkiego jest w rozdziale 853,95 w paragrafie 2180. Tak jak już wcześniej wspomniałam, uwzględniono również zwiększenie dochodów w związku z koniecznością zabezpieczenia wkładu własnego na potrzeby realizacji projektu przebudowy oddziału przedszkolnego w budynku Szkoły Podstawowej im. Jana Brzechwy w miejscowości Jacków oraz uwzględniono zwiększenie dochodów w rozdziale 750/23 paragraf 095 dotyczące kar umownych, które gmina Mełgiew otrzyma. Jeżeli chodzi o zmiany w planowanych wydatkach budżetu, to uwzględniono wniosek do budżetu Jednostki Organizacyjnej Ośrodka Pomocy Społecznej w związku z otrzymanymi decyzjami z Lubelskiego Urzędu Wojewódzkiego w Lublinie. Uwzględniono wniosek do budżetu dotyczący właśnie rozdziału 801.95 czyli tego projektu przebudowy oddziału przedszkolnego w budynku Szkoły Podstawowej w Jackowie oraz uwzględniono wniosek do budżetu dotyczący zmian w rozdziałach 402, 750 23, 750 75, 754 12 oraz 758 18. Są to zmiany związane z bieżącą działalnością gminy. Jeżeli chodzi o zmiany w przychodach i rozchodach, tutaj nie proponowano zmian. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pani Przewodnicząca Komisji Gospodarki Przestrzennej i Budżetu Gminy, proszę o opinię.
Komisja Gospodarki Przestrzennej i Budżetu Gminy powyższy projekt uchwały zaopiniowała pozytywnie i jednogłośnie.
Dziękuję. Otwieram dyskusję. Proszę, pan radny Augustyniak.
Dziękuję, panie przewodniczący. Do pani skarbnik pytanko. Czy zechciała pani nam przybliżyć, o jakie kary umowne chodzi i jakiej wysokości tych kar wpłyną na nasze konto? Dziękuję.
Proszę, pani skarbnik.
Oczywiście. To tak, jeżeli chodzi o kwotę kar umownych, jest to kwota 474 230 zł i 13 groszy. Są to kary umowne w związku z, będą, tak, wystawiliśmy już notę obciążeniową firmie Eltast za opóźnienia w realizacji przedmiotowej umowy, tak, dotyczy to oświetlenia niskoemisyjnego na terenie gminy Mełgiew, które było realizowane 22 listopada bodajże zeszłego roku powinna zostać października, tutaj pani wójt mi podpowiada, powinna zostać zakończona umowa. Jak wiemy, niedawno zostało to dopiero zakończone, jesteśmy na etapie rozliczeniowym, końcowym, ale że już wpłynęła faktura, więc mogliśmy te wszystkie czynności jakby wykonać. Także dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś jeszcze z Państwa? Nie widzę więcej zgłaszających się. Projekt uchwały radni otrzymali przed sesją. Czy są jakieś uwagi do treści tej uchwały? Nie widzę, to proszę o przegłosowanie. Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk za. Kto jest przeciw, proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk przeciw. I kto się wstrzymał, proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk wstrzymuje się. Jest problem, tak? Czyli do protokołu sobie pan radny życzy? Głosuje jak? Za, tak? Tak.
Głosowało 12 radnych, 12 za, przeciw 0, wstrzymujących się 0. I pan radny Korgol do protokołu będzie wpisany, że głosował również za. I tym sposobem, proszę Państwa, porządek obrad został wyczerpany. Przechodzimy do punktu piątego. Czy ktoś chciałby zabrać jeszcze głos? Nie widzę zgłaszających się. Wobec wyczerpania porządku obrad stwierdzam w kwestii formalnej, że przebieg obrad 57. Nadzwyczajnej Sesji Rady Gminy Mełgiew odbył się zgodnie z wymogami i regulaminem. Wszystkim dziękuję za udział i zamykam obrady.